Otwieramy nagrody za Challenge FC, czyli każdy sub mógł zadecydować o jednej karcie w naszym składzie. 2 z 6 Futties 97+. Niech się dzieje. Jest Rijkaard, Scholes, Suarez, Buffon, Alisson. Okej, Lampard, no to tak średnio bym powiedział. No i teraz zobaczmy te dodatkowe piki za te 9 winów. Jeden z dwóch. Okej, jest Saliba, czyli to będą chyba wszystkie footiesy, które możemy trafić. No i jeden z trzech footiesów, tym razem dostaniemy... Jest Luis Figo, jest Yildiz i jest Bruno Guimaraes, czyli istna tragedia. No to paczka z piłkarzem Futties. No dobra, jest tutaj Luis Figo jako wymienny Futties. No, mogło być lepiej. No to paczka z trzema piłkarzami Futties, tym razem już niewymienna. No i zobaczmy, czy to nam odda. Zaczynamy od Flint, a razem z nią jest Debinia. No dobra, zobaczmy, co będzie trzecie. A trzecia karta to Scholes. Tragedia.